Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Ty masz słowa życia wiecznego. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W synagodze w Kafarnaum Jezus powiedział: Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. A wielu spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, mówiło: Trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Jezus jednak świadom tego, że uczniowie Jego na to szemrali, rzekł do nich: Kto was gorszy? A gdy ujrzycie Syna Człowieczego wstępującego tam, gdzie był przedtem. To duch daje życie, ciało na nic się nie zda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i są życiem. Lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem od początku wiedział, którzy nie wierzą i kto ma go wydać. Rzekł więc: Oto dlaczego wam powiedziałem, nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli nie zostało mu to dane przez Ojca. Od tego czasu wielu uczniów Jego odeszło i już z Nim nie chodziło. Rzekł więc Jezus do dwunastu: Czyż i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a my uwierzyliśmy i poznaliśmy, że Ty jesteś świętym Bożym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, i napełnij oczyść świat. Przyjdź swojej mocy i siłę. Przyjdź swojej mocy i siłę.
Od tego czasu wielu uczniów Jego odeszło i już z Nim nie chodziło. Rzekł Jezus do dwunastu: czyż i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogoż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Zakładam, że w ręku każdego z nas tu obecnych była książka naszego polskiego noblisty, mego imiennika Henryka Sienkiewicza W pustyni i w puszczy. Może i nie raz żeśmy do niej zaglądali, nawet już w dojrzałym wieku, choć to powieść raczej dla młodych ludzi. Notabene dwa razy zekranizowana. I nawet gdyby w nowym kanonie lektur nie była ujęta dla naszych dzieci, to warto młodemu pokoleniu tę pozycję podsunąć, bo jej lektura sprawia, że można się zakochać w książkach do końca życia. Główni bohaterowie przygody, które przeżywają, Staś Targowski i Nel, jego przyjaciółka. I oto sytuacja, kiedy zostają porwa- podstępnie porwani, a Staś prowadzi rozmowę z bezwzględnym Mahdim. Mahdi stawia pytanie: czy chcesz przyjąć moją naukę? Na to Staś ręką, którą trzymał przy piersiach, zrobił nieznacznie znak Krzyża Świętego, jakby z tonącego okrętu miał skoczyć w odmęty wody. Proroku, rzekł, twojej nauki nie znam, więc gdybym ją przyjął, uczyniłbym to tylko ze strachu, jak tchórz i człowiek podły. A czyż ci zależy na tym, żeby twoją religię wyznawali tchórze i ludzie podli? Jestem chrześcijaninem. Ten młody bohater powieści wyraźnie opowiedział się za chrześcijaństwem, mimo że groziła mu śmierć. Podobną sytuację odnajdujemy w scenie Ewangelii zaczerpniętej z końcowego fragmentu mowy eucharystycznej Pana Jezusa, umieszczonej w szóstym rozdziale świętego Jana. Jezus mówi: ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. I wielu jego uczniów, którzy to usłyszeli, mówiło: trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? I mamy za chwilę od tego czasu Wielu uczniów Jego odeszło i już z Nim nie chodziło. Opowiedzenie się po stronie Pana Boga, przyznanie się bywa w sytuacji niekorzystnej dla nas i nasze zaparcia, przyznania się do Pana Boga, małe lub większe. Bohater przytoczonej powieści Staś uczynił znak Krzyża Świętego, znak rozpoznawczy chrześcijan, znak wyznania naszej wiary, najkrótszy. Zawsze z szacunkiem i ja jako kapłan myślę o głębi, jaka jest, jaka może być, czy w ogóle jest, choćby w sportowcach, choćby na olimpiadzie, w różnych dyscyplinach, kiedy wychodzą na arenę, znaczą krzyż na swoim ciele, bo coś ważnego rozpoczynają w imię Boże. A nasz krzyż? Przecież z domu rodzinnych żeśmy go wynieśli, z katechizacji. Kiedy wychodzisz z domu, przeżegnaj się. Dobrze, jeżeli jest ta mała popielniczka z wodą święconą. Kiedy rozpoczynasz ważne dzieło, przeżegnaj się. Kiedy rozpoczynasz podróż jakimkolwiek środkiem lokomocji, przeżegnaj się. Kiedy siadasz do jedzenia, także w restauracji, gdzie jest więcej ludzi, przeżegnaj się w duchu dziękczynienia za dar pożywienia. Kiedy mijasz kościół, kiedy mijasz przydrożną kapliczkę, figurę, przeżegnaj się. To znak wyznania naszej wiary. To znak opowiedzenia się po stronie Pana Boga. Powiedzielibyśmy, to takie nic, to prawie nic nie kosztuje, a jednak kosztuje coś i wiemy o tym. Ale stajemy przed wyzwaniami o wiele poważniejszymi, kiedy trzeba się upomnieć o sprawę Pana Boga, o Jego obecność w naszym życiu, o możliwość Jego publicznego wyznawania, o możliwość tego, by młode pokolenie mogło Boga poznać, żyć moralnością chrześcijańską, dekalogiem, a grozi nam to, co grozi. Dzisiejsze pierwsze czytanie z Księgi Jozuego jakby bardzo koresponduje z tym odejściem niektórych uczniów Chrystusa. Jozue zwołuje, zwołuje lud i wyznaje, komu chcecie służyć, pyta. Wyznają sobie, ja sam i mój dom chcemy służyć Panu. Argumentuje, Od Boga żeśmy otrzymali. Robię wyrzuty swoim pobratymcom. Czy chcecie oddawać cześć bożkom, dziełom rąk ludzkich? I wtedy naród również wyznaje: my chcemy służyć Panu, bo On jest naszym Bogiem. Ktoś powiedział, że o wiele łatwiej nawrócić na chrześcijaństwo ateistę, muzułmanina, choćby to, co dzieje się we Francji, gdzie tylu wyznawców Allaha przyjmuje wiarę chrześcijańską. Ale o wiele trudniej jest na nowo przywrócić życie wiary tym, którzy liznęli Jezusa, którzy poznali na katechizacji, w Kościele Boga w Trójcy Jedynego, a dziś formalnie lub mniej formalnie odeszli, zarzucili praktykowanie, zarzucili korzystanie z sakramentów świętych. Jezus mówi nam wszystkim, czy i wy chcecie odejść? I sądzę, że tak jak tu jesteśmy, to wiemy w stu procentach nie. Chcemy być przy Panu, chcemy iść Jego drogą, ale nie może nam dawać spokoju to, że tylu tę drogę porzuciło, że na niej nie są. Thomas Huxley, sławny angielski biolog, a jednocześnie zadeklarowany ateista, żyjący w dziewiętnastym wieku, pod jego koniec, pewnego dnia w rozmowie z człowiekiem o żywej, prostej wierze zapytał: kim dla ciebie jest Jezus Chrystus? Wierzący mężczyzna zawahał się, ale odpowiedział: Pan jest wykształconym człowiekiem i na pewno wyśmieje pan z łatwością każdą odpowiedź, jakiej pan udzielam. Lecz Huxley zapewnił go, że nie pyta w tym celu, aby go wyśmiać. Kiedy więc ten wierzący mężczyzna odpowiedział na postawione pytanie, że Jezus jest Panem, Zbawicielem, Królem jego życia, uczony stwierdził: oddałbym moją prawą rękę, aby mieć podobną jak ty wiarę w Chrystusa. Często argumentujemy, często młodzi argumentują: jestem dorosły, więc mam prawo wybrać. Boże Słowo nam uprzytamnia: wybieraj życie albo śmierć, błogosławieństwo Albo przekleństwo. Czujemy, że tu nie ma równowagi, że po jednej stronie jest to, co dobre, jest obecność Boga, jest Jego prowadzenie, a po drugiej stronie, na tej drugiej szali jest nicość, nihilizm, droga donikąd. Święty Piotr jest nam dzisiaj natchnieniem, bo odpowiada: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a my uwierzyliśmy i poznaliśmy, że Ty jesteś świętym Bożym. Dzielmy się tym skarbem, jak tylko potrafimy, tym największym skarbem, jakim jest dar wiary. Amen.